Teraz również w marketach sieci Dino. Kupuj Rodowitą i zbierz całą rodzinkę wilczków. Więcej na wilczki-rodowita.pl.
Diosminex Max. Siła maksymalnej dawki na ból, obrzęki i żylaki. Diosminex Max. Wystarczy jedna tabletka dziennie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Sponsorem programu jest Sudal, producent pianek montażowych, silikonów i klejów montażowych.
Na sportowe emocje zaprasza sponsor programu. Grupa Lotos, sponsor polskiego sportu.
Na wspólne emocje podczas programu zaprasza jego sponsor. Energa z grupy Orlen, sponsor główny Tour de Pologne.
Ponad 218 km z Kielc do Lublina. To jest ten pierwszy odcinek z ponad 1200 km, które czekają kolarzy na siedmiodniowej trasie 79. Tour de Pologne. Maciej Kurzajewski, dzień dobry, kłaniam się widzom programu Pierwszego Telewizji Polskiej. Jeszcze przed południem rozpoczęliśmy naszą relację na antenie kanału sportowego Telewizji Polskiej w TVP Sport z tych wydarzeń otwierających tegoroczną rywalizację w naszym narodowym turze. Jesteśmy w Lublinie, czekamy na zawodników na mecie pierwszego etapu 79. Tour de Pologne, zresztą w znakomitym towarzystwie, podobnie jak wczoraj Anna Szafraniec-Rutkiewicz, dzień dobry, nasza mistrzyni świata MTB, Marek Rutkiewicz, 17-krotny uczestnik Tour de Pologne i długo myślę, jeśli w ogóle ktoś miałby przebić ten rekord.